Cześć, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy. Taki haul pomieszany w zasadzie. Mam kilka nowych, fajnych rzeczy, które jeszcze są aktualnie dostępne w sklepach, przynajmniej powinny być. I może akurat niektórej z Was się coś spodoba, więc jeszcze jest możliwość kupienia tych rzeczy, zamówienia ich ze strony. I zaczniemy od butów. Ja nie jestem jakąś butomaniaczką, jeśli mam być zupełnie szczera. Natomiast nie za bardzo mam w buty do chodzenia, są jakieś takie stare same dziady. Kupiłam sobie początkiem hmm, chyba wiosny pierwszą swoją parę y, tych butów, to jest moja już druga, tylko inny model. Veja, nie wiem, czy tak poprawnie się nazywa, wymawia tą nazwę. To jest marka, która jest bardzo popularna, czy coraz bardziej popularna przede wszystkim w Wielkiej Brytanii, bo większość tych moich takich dziewczyn, które ja oglądam i obserwuję, właśnie śmiga w tych butach. I kupiłam pierwszą parę, inny model, tamte są białe z czarną fałką. Jestem z nich bardzo zadowolona, właśnie na tyle, że sięgnęłam po kolejną. Natomiast to jest właśnie inny już, nie dość, że zestaw kolorystyczny, inne materiały, to jeszcze inny model. Nie pamiętam nazwy tamtego, ale to jest V dziesięć. Tylko że ja ich jeszcze nie nosiłam, bo ta jedna jest, sznurówki są tutaj zrobione, w tym drugim nie. Nie nosiłam ich dlatego, że nie wiem, czy ich nie wymienić na inny zestaw kolorystyczny. Te buty dostępne są między innymi na Zalando, ale tam jest bardzo duży problem z rozmiarami takimi najbardziej popularnymi. Ja mam rozmiar trzydzieści dziewięć i taki też rozmiar zamówiłam i tamtych też mam trzydzieści dziewięć. Wiem, że niektóre dziewczyny, w szczególności jeśli macie połówki, czyli macie trzydzieści osiem i pół, to tam należy mierzyć, ale jeśli o mnie chodzi, to ta rozmiarówka wydaje mi się, że wypada dosyć normalnie i tak standardowo. Dlaczego zastanawiam się nad ich zwrotem? Ano dlatego, że skusiły mnie tutaj te kolory, bo mamy beż, ten taki jasny, to jest taki trochę neonowy, różowy i delikatną tutaj różową tą zapiętkę, nie wiem, czy to się tak prawidłowo nazywa. Natomiast przyszły, bardzo mi się podobają i generalnie są fajnie, leżą na nodze, są wygodne, mimo że oglądałam filmiki i dziewczyny mówią, że ten język jest trochę dłuższy niż standardowy i może on jest zresztą ze skóry i może trochę przeszkadzać początkowo, że trzeba się do tego przyzwyczaić. Ale lekko mnie przeraża ten beżowy, jasny taki beż. Ja jeżdżę samochodem i już coś czuję, że jeden z tych butów, czyli but lewy, będzie po prostu tutaj cały czarny. Wiem, że są preparaty, które zabezpieczają buty przed takim brudzeniem się trochę chociaż, albo spowalniają ten e, proces. Natomiast no, dla mnie buty takie sportowe to są buty do śmigania. Ja się nie chcę zastanawiać nad tym, e, czy pobrudzę, czy nie pobrudzę, więc mm, nie wiem. Obawiam się, że mimo, że one mi się nadal podobają i jakby wizualnie są jak najbardziej okej, to boję się, że one po prostu będą zaraz czarne i dlatego zastanawiam się nad zamówieniem innej wersji kolorystycznej.
Cześć, z tej strony montująca Kasia, jest już parę dni później i zrobiłam tak jak powiedziałam, czyli buty te zamszowe odesłałam i wymieniłam je na inny zestaw kolorystyczny, biało-żółty, który prawdopodobnie przyjdzie do mnie dzisiaj, także myślę, że w jakimś kolejnym filmie będziecie mogły je zobaczyć.
I tak, dostępne są na Zalando i ja właśnie stamtąd miałam pierwszą swoją parę, ale straszny był bój o rozmiar, bo był cały czas niedostępny, ja tam miałam powiadom o dostępności, kilkukrotnie on wskakiwał z powrotem, ktoś mi go sprzątnął sprzed nosa. Finalnie się udało, mam te buty od kwietnia może, marca i chodzę w nich, chodzę w nich bardzo często i są wygodne, jestem z nich zadowolona. Te zamówiłam na jakiejś innej takiej stronie, gdzie jest większy wybór, była niższa cena, jakaś, jakiś sklep z butami takimi sportowymi, który jest też stacjonarnie w Warszawie. Wiem, że są na Moliera dwa, natomiast tam są droższe i przestrzegam, bo różnica stu złotych chociażby w tym modelu właśnie była między Moliera a Zalando. I jeszcze gdzie są? Można je zamówić przez ich stronę, natomiast nie wiem jak tam z wysyłką i, i jakby ze zwrotem ewentualnym. I jeszcze są na takiej stronie Pan Pablo. I tam nawet teraz są chyba w jakichś promocjach i są nawet tańsze. Ten model jest na tym Pan Pablo tańszy niż um, ja, czy mniej kosztuje niż ja zapłaciłam. One były w promocji z pięciuset dziewięciu na czterysta czterdzieści chyba cztery złote, bo ja tyle z przesyłką to nie zapłaciłam. A teraz wiem, że chyba kosztują trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, czterysta złotych. Także tych modeli jest kilka różnych do wyboru. Myślę, że po prostu niestety, mimo tego, że podobają mi się, to zestawienie kolorystyczne mi się podoba, to boję się, że będzie mega niepraktyczne i zamienię je po prostu na takie, które te elementy mają ze skóry, a nie z zamszu, żeby móc je w łatwy sposób czyścić. Następnie mam trzy rzeczy z polskiej marki Femi. Ja tą firmę kojarzę jeszcze z czasów szkolnych, wtedy mam wrażenie, że była dosyć popularna. To są takie rzeczy trochę w klimacie surferskim, radosnym, <laughs> że tak powiem. Oni mają bardzo dużo fajnych bluz i dresów, ale ta oferta się z roku na rok coraz bardziej poszerzała, bo jak ja ich pamiętam, to właśnie zaczynały dziewczyny od bluz i chyba koszulek. Natomiast teraz są sukienki, topy, shorty, dżinsy nawet się pojawiają, naprawdę wybór jest ogromny. I ja szukałam ostatnio maty do ćwiczeń i też zresztą w jakimś vlogu Wam o tym opowiadałam. Właśnie zdecydowałam się finalnie na matę z tej strony, czy od nich, na, ma-, na matę od nich.
Chciałam, żeby ta mata miała jakiś wzór, żeby nie była taka totalnie gładka i to ma takie esy, floresy, ale całkiem ładnie to wygląda. Kolory są dosyć stonowane, jak widzicie, ona nie jest taka strasznie pstrokata. Bardzo miła w dotyku, bo no jak się leży, tak jakieś są takie pozycje się wykonuje, że się leży, leży człowiek jeszcze z głową na tej macie, to przyjemnie jest leżeć na czymś, co jest po prostu miłe w dotyku i nie śmierdzi strasznie gumą. Ja miałam taką tanią matę wcześniej, która się strasznie zaczęła kruszyć i ona potwornie śmierdziała. Górna warstwa miła w dotyku, w takie właśnie ciapki. Pod spodem mamy taką strukturę, jakby żeby się nie ślizgała ta mata. I cóż, jeszcze mogę o niej powiedzieć. Do tego do zestawu jest takie nosidło, że tak powiem. To umożliwia nam złożenie tej maty, że ona się nam nie rozwija, ale jak chcę sobie ją przetransportować, to mogłabym z nią na przykład elegancko zasuwać na trening, czego oczywiście nie robię. Staram się ruszyć dupsko w domu. Mata jeszcze powinna być dostępna, bo to była jakaś taka kolekcja, czy jest kolekcja Active, że z tym wzorkiem były też chyba bluzy, leginsy do ćwiczeń, więc tam możecie sobie skompletować cały zestaw, jeśli lubicie tak od stóp do głów być w jednej kolekcji. Zamawiając tą matę, zaczęłam też przeglądać inne ich rzeczy, ich asortyment. No i tak poszło, oczywiście. Razem z matą zamówiłam też taką saszetkę, tudzież nerkę lub jak inni uważają, znaczy nazywają to kołczanem prawilności. Potrzebowałam czegoś takiego głównie pod kątem spacerów z młodym. Jasne, że mogę te wszystkie graty włożyć do torebki, ale ja go jeszcze czasami muszę przenieść gdzieś, podnieść. Jak mam tą torbę, która mi tu gdzieś dynda, jeszcze się nie domyka, jakoś tak z torebką było mi po prostu mniej wygodnie. Taka saszetka jest dosyć pojemna. Saszetka to mi się kojarzy, dziadek mój kiedyś nosił saszetkę. No ale jakoś to trzeba nazywać. Ma bardzo ładny taki print czerwony w jakieś palemki, taki wakacyjny. Wszystko to, co jest mi niezbędnie potrzebne do funkcjonowania, to ze sobą mam. Ja jej nie noszę tak jakby tutaj na y, biodrach, tylko ją po prostu przekładam przez, o, tu, ciap, z efektem czego mam tu blisko do wszystkich rzeczy. Człowiek Leo ma tutaj swoje smakołyki, to łatwo mi jest tutaj do nich się dostać i mu dać, a wiem, że on nie podskoczy, żeby je wyciągnąć na przykład z torebki. Jest mi z tym wygodnie. Zapinana jest tutaj na taką dużą plastikową klamrę, no to może mogłoby być trochę ładniejsze, ale nie ma się tutaj co czepiać. I ma regulację tych pasków, że możemy sobie to zrobić dłuższe albo krótsze, w zależności jak tam kto chce z tego korzystać i to nosić. No i tutaj ponownie ten print, ten cały wzór był też na właśnie sukienkach, kurtkach, płaszczach, bluzach, na wszelkiej maści różnych rzeczy, więc ponownie jeśli lubicie się tak ubrać od stóp do głów w jednym wzorze, no to macie taką możliwość. Trzecią i ostatnią rzeczą, którą mam z Femi, jest koszulka, którą mam aktualnie na sobie. Kupiłam ją trochę w sumie przypadkiem. Dzień wcześniej, czyli wczoraj, oglądałam ją rano na stronie internetowej, ponieważ dostałam od nich jakiegoś maila o wyprzedaży. Dodałam do koszyka dwie koszulki.
Leon tu robi Wam zakłócenia. Dodałam do koszyka dwie koszulki i takie po prostu zostawiłam. Musiałam wyjść z domu, zapomniałam o tym. Byłam wczoraj w galerii oddać im jakieś zakupy i przechodziłam obok sklepu, który aktualnie, kiedyś nazywał się Royal Collection. Nie wiem, czy oni nie zmienili przypadkiem nazwę na jakąś inną. I pamiętałam, że tam czasami zdarzały się jakieś pojedyncze właśnie rzeczy z Femi, więc coś mnie podkusiło. Wchodzę do środka i widzę, że te koszulki, które dodałam do koszyka, są dostępne stacjonarnie. Były pojedyncze już egzemplarze, dokładnie po jednym z każdej, więc wzięłam je do zmierzenia. Finalnie wyszłam tylko z jedną, dlatego że w tej drugiej haft był trochę w jakimś takim miejscu, jakby się przesunął delikatnie. I zdecydowałam się na koszulkę czarną. Ona tutaj ma taką palmę nadrukowaną, bo to nie jest wyhaftowane. I zobaczycie, że z tyłu na plecach ma taki duży i napis i też chyba palmy dwie. Ja ją mam w rozmiarze X L, dlatego że chciałam, żeby ona była taka luźna. Te koszulki mają chyba być bardziej przylegające do ciała, natomiast ja takich rzeczy aktualnie jakoś za bardzo nie lubię, nie noszę, więc chodzę w takich workach, dlatego wzięłam większą. Też przez to ma trochę dłuższe rękawy, mam więcej luzu. Myślę, że będzie fajnie wyglądała do jeansów. Ja ją dzisiaj akurat nie mam na sukienkę nałożoną, jestem cała na czarno, ale nie wiem, no spodobała mi się i stwierdziłam, że ma taki wakacyjny trochę motyw z tymi palmami. Ja gdybym mogła, to przysięgam, gdyby ktoś mi dał tylko możliwość przeprowadzenia się teraz w miejsce, gdzie jest ocean, palmy i plaża, to byłabym pierwsza i dużo słońca. Więc palm nie mam, to przynajmniej mam je blisko <laughs> serca na koszulce. Będąc wczoraj w tej Silesii, byłam w Cosie oddać jakieś rzeczy. Kupiłam sobie koszulkę na wyprzedażach. Głównie skusiła mnie, nie ukrywam, jej cena, a poza tym ja po prostu bardzo, bardzo lubię COSa i większość moich, film, moich filmów, moich ciuchów jest z COSa. Nagrałam dla Was też film właśnie o COSie i o mojej kolekcji, choć nie lubię tego też określenia, po prostu o mojej ilości rzeczy z COSa. I kupiłam wczoraj bluzkę, to jest taka koszulka zwykła, taki long sleeve, długi rękaw, bardzo przyjemna bawełna, ale taka rozciągliwa, ona musi mieć w sobie trochę elastanu. W niebiesko-białe paski, ale tutaj jakoś te paski idą tak inaczej, że część jest takich jakby w, w pionie, część jest w poziomie, to jest taki miks. Ja ją mam w rozmiarze X S i ona wyjściowo kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, natomiast była przeceniona minus siedemdziesiąt. A ja rzeczy z COSa bardzo lubię, one mi bardzo długo później służą, noszą się bardzo przyjemnie. Pięć razy bardzo w jednym zdaniu, dlatego skusiłam się na tą koszulkę. I ostatnia rzecz to będzie kosmetyk, coś co przyszło do mnie dzisiaj i jeszcze w sumie nawet tutaj tego nie otwierałam.
Jest to produkt, który ma nas opalić w sposób zdrowy, zdrowszy, unikając słońca i unikając e, solarium. Ja na solarium nie chodzę, byłam chyba raz w życiu jakoś w gimnazjum, w liceum, ale nie, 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 ja mam całą masę pieprzyków, poza tym to jest niezdrowe i ja unikam, nie chodzę. Nie wystawiam się też jakoś intensywnie na słońce, właśnie w związku z tymi pieprzykami, ale lubię być taka trochę muśnięta słońcem. Teraz y, używam samoopalacza, takiego balsamu, który stopniuje opaleniznę z Vita Liberata i zamówiłam sobie samoopalacz, taki balsam stopniujący właśnie opaleniznę z firmy Bali Body. Bardzo taka instagramowa firma, ja już ich śledzę od lat. One, te rzeczy były dosyć trudno dostępne początkowo w Polsce. Teraz wiem, że właśnie wchodzą do Sephory, natomiast ten asortyment jest tak mizerny. Słucham, ty też byś się chciał opalić? No też jesteś taki biały chłopie, to można też cię opalić. No i w sumie zobaczymy. Ja kiedyś używałam e, takich balsamów. No nie, dla ciebie to nie jest. Używałam takich balsamów z Saint-Tropez. Były fajne. Także dam Wam znać, jak on się będzie sprawdzał. Chciałabym w ogóle nagrać taki test porównujący kilka różnych podobnych produktów o podobnym działaniu. Też to masz. Co tutaj ciekawego się dzieje, tak? To by było już na tyle. Wszystkie moje, całe moje zakupy. Leo też się chciał przyjść tutaj pokazać, bo jest bardzo zainteresowany gryzieniem mojej biżuterii. Tak, no nie, ty jesteś małym, podstępnym chłopcem. Nie, nie, nie. Idziemy na spacerek, kolego. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie mi znać, jeśli macie którąś z tych rzeczy, albo właśnie czy macie jakieś doświadczenia z tym Bali Body, albo czy macie jakieś fajne, godne polecenia samoopalacze, yy, lub też, yy, lub też co? Te buty. I czy macie jakieś sposoby na pielęgnację zamszu jasnego? Wiem, że to jest niepraktyczny wybór. Te buty już leżą tutaj tydzień i mam jeszcze trochę dni na decyzję, czy je zostawić, czy je oddać, ale kurde, podobają mi się. Natomiast wiem, że będę miała z nimi po prostu pod górkę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Musimy kończyć, bo przecież ten mały szkodnik zaraz coś tutaj zniszczy, zje i krzywdę sobie jeszcze zrobi. Dzięki wielkie jeszcze raz, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!